Ejo! Subskrybujcie ten kanał Justyna Paluch.
Mamy takie towarzystwo dzisiaj i mają swój głos. A teraz cześć i będzie drugi odcinek książki Cztery strony drzewa Izy Klementowskiej. Pod drzewem, jak przystało na tytuł. Dziki Zachód. Otworzyłam oczy.
Piesek.
Obudził mnie zaduch, przez który nie mogłam oddychać. Nie wiem, jak długo spałam w samochodzie, który stał pośrodku czegoś i jednocześnie niczego.
A czego?
Wskazówka paliwa osiadła na czerwonym krytycznym pasku i kiedy przekręciłam kluczyk w stacyjce, nie chciała drgnąć do góry. Wysiadłam i zaczęłam iść. Nie tak wyobrażałam sobie pierwsze dni na amerykańskiej pustyni w okolicy 29 Palms w Kalifornii. Piasek parzył przez spód moich traperów już 5 minut później.
Ej. Patrzcie.
Rozejrzałam się, byłam sama. Przede mną daleko na horyzoncie rozciągało się pasmo sinoszarych gór, które gdyby było pochmurnie, mogłabym uznać za nadciągającą burzę. Obróciłam się i mój wzrok nie napotkał żadnego kształtu, o który mógłby się potknąć. Obraz miał jedynie trzy kolory: piasku, gór i nieba. Zupełnie jak na płótnach Williama Turnera.
Zostaw mnie.
Przez chwilę wydawało mi się, że widzę poruszające się w oddali stworzenie. Biegło szybko, tuż nad ziemią, prawie jej nie dotykając. Powietrze falowało od nadmiaru gorąca i kiedy wytężyłam wzrok, zobaczyłam, że to suchy krzak zwinięty w kłębek jak włóczka toczy się wraz z lekkimi powiewami wiatru. Zrobiłam krok naprzód. Zostawiłam ślad na piasku i dopiero wtedy dostrzegłam, że oprócz mojego nie ma w zasięgu wzroku żadnego innego. Jakby moja stopa była na tej ziemi pierwsza. Zrobiłam następny krok i obejrzałam się za siebie. W miejscach, gdzie wcześniej stałam, spod beżowego pyłu przebłyskiwały maleńkie drobinki, tworząc złote, tańczące w powietrzu nitki, kilka centymetrów nad powierzchnią. Zupełnie jakby ktoś pociągał za nie od góry. Chwilę wpatrywałam się w ten teatr światła, próbując rozgonić cienkie, ulotne smugi, ale zdawały się niezłomne, jak drogocenny kruszec. I wtedy poczułam suchość w gardle. Pył osiadał mi na języku i podniebieniu, a potem powoli przesuwał się w dół, zahaczając o krtań i migdałki. Zaczęłam się krztusić, spojrzałam na plastikową butelkę wody, którą trzymałam w dłoni. Na dnie spoczywało jeszcze kilka kropel. Wturlały się do środka, wyznaczając własne ścieżki. Piaskowy puder w moim gardle zmienił się w błoto, które nijak nie chciało stoczyć się w dół przełyku. Wyplułam je tuż pod swoje stopy. Nie minęło nawet 10 sekund, kiedy zmieniło się w piasek i wspomnienie wody. Na horyzoncie, który zdawał się ciągnąć w nieskończoność przechodzącą w niebo, nie było widać ani jednego drzewa.
Ruszyłam przed siebie, właściwie nie wiedząc, dokąd idę. Ciszę przerywało jedynie chrzęszczenie drobnych kamyków pod stopami. Żadnego dźwięku, żadnego odgłosu, tylko mój przyspieszony gorącem oddech i ów chrzęst. Nie wiem, jak długo szłam w tej niczym nieosłoniętej ciszy. Mięśnie nóg powoli już drgały z wyczerpania, język przypominał papier ścierny, oczy zaś, przymrużone do maksimum w okularach słonecznych, co rusz zdawały się dostrzegać coś, czego w rzeczywistości nie było. Dlatego kiedy zobaczyłam drewniano-kamienny dom, uznałam go z początku za zjawę. Ucieszyłam się, że po tak długim czasie znalazłam w końcu człowieka, bo założyłam niemalże od razu, że skoro jest dom, to musi w nim być również jego mieszkaniec. Weszłam do środka. Po ludziach ani śladu. Wszystko pokrywała warstwa piasku. Z jednego kubka stojącego na stole wydobywała się lawa kurzu wymieszanego z beżowym pyłem. Tu żył i mieszkał Bill Case. Brzmiał napis na starej tekturze leżącej na kredensie bez jednej nogi. Nie potrafiłam jednak temu, co widziałam, nadać jakichkolwiek ram czasowych. Równie dobrze właściciel mógł opuścić ten dom wczoraj, co 300 lat wcześniej. Wyszłam z domu Case'a z cienką powłoką pyłu na całym ciele. Rzęsy pokryte były jakby piaskową maskarą. Nie pomagało nawet lekkie nimi trzepotanie. Drobinki osiadły na włoskach jak nanizane na nitki koraliki. Kiedy otworzyłam drzwi, słońce buchnęło na mnie swą siłą, kompletnie oślepiając na kilka sekund.
Nie mam już.
Zaraz za światłem buchnął gorąc, sprawiając, że momentalnie się spociłam i zachciało mi się pić.
Wiesz, że naszą rozmowę słychać?
Spragniona wody, intuicja skierowała mnie bezwiednie w lewo w stronę studni. Spuściłam drewniane wiadro, kręcąc korbką najszybciej jak umiałam i zamiast odgłosu plusku usłyszałam, jak pojemnik uderza w zbity piach. Zerknęłam do środka, ale czerń w czeluści była nie do przebicia, nawet jeśli miałabym zamiast wzroku laser. Usiadłam w cieniu studni, przez chwilę ciężko oddychając. Nie ma wody, trudno, trzeba ruszyć dalej, pomyślałam.
Co? Jeszcze biał.
Oddalałam się od domku Case'a jednak z pewnym lękiem. Był to bowiem dom. Było schronienie przed upałem i zimną nocą, ale brakowało wody. Wybór między śmiercią z odwodnienia tu, a gdziekolwiek w okolicy wydał mi się kompletnie nieistotny.
Nie.
Światło prażyło tak intensywnie, że mrużyłam oczy nawet w okularach przeciwsłonecznych. Kilka dni wcześniej, kiedy samochód jeszcze jechał, skręciłam na drogę o nazwie Amber Road, którą wcześniej samochodowa nawigacja rysowała jako prostą, jak drut linię ciągnącą się przez wiele mil.
Ciociu, weź potem to coś.
Od razu wpadłam w totalną pustkę. Ani jednego domu, ani nawet kawałka zabudowań.
Nic, tylko płaska połać piasku z przebiegającymi przez nią resztkami suchych roślin. Z oddali wyglądały jak stworzenia bez nóg, których zaokrąglone ciała pozwalają na poruszenie się ruchem potoczystym, zupełnie jak lekkie papierowe kulki. Piasek chrzęścił pod stopami, strzelając kamieniami w karoserię. Włączyłam radio i zerknęłam na telefon komórkowy. Zero zasięgu, zero odbioru. Ekran wskazywał brak belek, o internecie w ogóle nie było mowy. Jechałam więc dalej powoli, obserwując prawą stronę pustyni wyglądającej jak tafla jeziora, które zmieniło barwę na piaskową. W końcu dostrzegłam siwy, odbijający się od beżowych fal kamień. Nie minęło nawet 5 minut, kiedy ujrzałam białawy domek. Wyglądał jak na większości dziecięcych rysunków. Proste kreski wyznaczające drzwi między dwoma oknami i tyle. Dach unoszący się lekkimi skosami. Domek był tak malutki, że z trudem wyobraziłam sobie wyprostowanego człowieka stojącego w nim bez zahaczenia głową o sufit. W środku stały łóżko, stół, dwa krzesła, kredens, a nad niewielkim paleniskiem zawieszony był kociołek. Usiadłam na chwilę przy stole i wpatrywałam się w jedno z okienek. Zasnute warstwą pyłu otwierało się na obraz, który nie zmienił się nawet na moment przez okrągłą godzinę. Wyobraziłam sobie, że spędzam ten dzień po dniu, tak dzień po dniu. I ta myśl była nie do zniesienia. Słońce powoli gasło z porannego przebudzenia, dlatego ruszałam dalej płaską przestrzenią, która z każdej strony wyglądała tak samo. Żadnego domu, żadnej chaty, żadnego wraku auta, również żadnego drzewa. Bezskutecznie próbowałam znaleźć ślady zwierząt, nic. Otaczał mnie tylko piasek, który w pewnym momencie zaczął przenikać się z czarną ziemią, lśniącą, jakby ktoś polerował szmatką te coraz liczniejsze placki czerni. Jechałam między dwoma pasmami gór, które dawały ukojenie. Bił od nich chłód, o którym już dawno zapomniałam. Daleko, bardzo daleko ode mnie wybijała się ponad powierzchnię pustyni ogromna czarna masa czegoś. Wznosiła się stożkowo, by przez kawałek iść zupełnie prosto, jak po stole, a potem znów stożkowo opadać. Piasek pustyni ustępował miejsca ciemnym plackom błyszczącym w słońcu, niczym czarne landrynki. Kiedy dotarłam na miejsce, zobaczyłam tabliczkę wbitą w ziemię z mocno przetartym już napisem Krater Amboy, przypuszczalne narodziny około 80 tysięcy lat temu. Wysoki na ponad 200 metrów, otoczony polem zastygłej lawy, wyglądał, jakby pochodził z innej planety.
Widok tabliczki sprawił, że zaczęłam rozglądać się dookoła w poszukiwaniu człowieka. Nic, nawet wiatru nie było, jakby zatrzymały się wszystkie możliwe formy ruchu. Gdyby nie to, że słońce poruszało się swoim rytmem po nieboskłonie, mogłabym nawet przypuszczać, że ziemia po prostu stanęła, przestała się obracać i mamy właśnie chwilę przed jej końcem. Cisza nie do wytrzymania. Kiedy doszłam do podnóża wulkanu, czułam się, jakbym dotarła do bram Mordoru. Wokół panowała niezrozumiała ciemność. Słońce wciąż mocno grzało, niebo było czyste, bez ani jednej chmurki. Ale wulkan dawał taki cień, że moje ramiona błyskawicznie pokryły się gęsią skórką. Ogarnął mnie lęk i czułam, jak wulkan odpycha mnie jakąś niezrozumiałą formą energii. Zrobiło mi się tak zimno, że zaczęło mną telepać. Momentalnie wróciłam do samochodu. Spojrzałam na wskaźnik paliwa. Jakieś 20% wciąż było zielone. Wskazówka drgała jednak blisko granicy czerwieni. Powinnam zacząć się martwić, a nie czekać na koniec. Postanowiłam jednak jechać przed siebie aż do momentu, w którym auto po prostu stanie albo silnik upiecze się od braku wody w chłodnicy. Po jakichś 2 godzinach krajobraz zaczął się powoli zmieniać. Najpierw znów pojawił się jedynie piasek, potem spod niego zaczęły wypełzać niewielkie rośliny, usychające niemalże tuż po narodzeniu. Tuż za nimi droga rozgałęziała się, jedna nitka szła dalej grubą jezdnią, druga zamieniła się w szutrową. Tak wąską, że samochód ledwo się na niej mieścił. Posuwałam się do przodu bardzo powoli pod górę, niemalże w tunelu wydrążonym w piasku. Zwisał po obu stronach zastygłymi falami, w których gdybym miała kawałek patyka, mogłabym rzeźbić szlaczki. Koła buksowały, ale jechałam dalej. Im wyżej byłam, tym trudniej było się wspinać. Piaskowe fale wciąż zwisały, tworząc coraz bardziej zamykający się od góry tunel. Słońce, które było wprost nade mną, wchodziło w niego szerokim pasmem, rozgrzewając blachę Mustanga tak, że trudno było dotknąć karoserii. Wydawało mi się, że jeszcze trochę, a świat zamknie się nade mną i już tu zostanę, w białej, blaszanej trumnie, jak w wielgachnej puszce. Kiedy jednak dojechałam na samą górę, piaszczysta droga wraz z wachlarzami piasku skończyła się, jakby ktoś podmienił obrazki. Przede mną rozciągała się asfaltowa, zwyczajna jezdnia, przebiegająca pośród różnobarwnych skał, od jasno-piaskowego przez żółty, brudno-beżowy, wszystkie odcienie szarości, brązu po grafit. Nic tylko skały, asfaltowa nitka nie nosiła na sobie żadnych śladów piasku, jak gdyby ktoś pozamiatał. Naniosłam go po chwili ja, zostawiając po sobie dwie zanikające stopniowo ścieżki. Droga sunęła w dół, kręcąc gdzieniegdzie serpentyny. Z wysoka wyglądała, jakby ktoś rozrzucił na jej różnobarwnej, pofałdowanej płachcie ciemną wstążkę mieniącego się jedwabiu.
Tunel z piasku zmienił się w labirynt międzyskalny, który w pewnym momencie poszybował ostro w górę. Jezdnia kończyła się na samym szczycie lekką drewnianą barierką. Zaparkowałam dosłownie kilka centymetrów przed nią. Wysiadłam z auta i zamarłam. Marsowa powierzchnia, oto co zobaczyłam. Odruchowo sprawdziłam, czy mam na głowie kask. Ziemia z tej perspektywy wyglądała zupełnie jak z filmu z Mattem Damonem Marsjanin. Góra goniła górę, przypominały nasadzone na siebie babki z piasku, z tą różnicą, że zamiast niego użyto różnobarwnych skał. Słońce potęgujące jeszcze ten niesamowity efekt odbijało się od drobinek być może bardzo drogiego kruszcu wetkniętego w ściany, przez co krajobraz upodabniał się do brokatowej, szerokiej po horyzont szarfy. Stałam jak wryta, wpatrując się w ten festiwal światła. W oddali błyszczała między skałami cieniutka błękitna nitka wody, wyróżniająca się w tym pomarańczowo-brązowym obrazie. Taka musiała być ziemia, zanim pierwszy organizm wyszedł z wody. Powiedziałam do siebie, rozglądając się na boki w poszukiwaniu drugiej istoty, która w tym momencie widziałaby to, co ja. Samotność dziwnym dreszczem przeszyła całe moje ciało i ostrym ściskiem zatrzymała się w żołądku. Poczułam pod stopami lekkie drgania. Teraz daleko już od domu Case'a w oczach nagromadził mi się znowu piach zmieszany ze łzami, tworząc maź sklejającą powieki. Ledwo widziałam. I w tym widzie, niewidzie, nagle, jak wyczarowany spod ziemi stanął przede mną domek. Niewielki, dawno już nie biały, a przed nim siedział na krześle człowiek z gołym torsem i ogromnym brzuchem, w spodniach dresowych, w kroksach na bosych stopach. Ciemne włosy zaczesane do tyłu zdawały się nie reagować na wiatr. Oczy miał zamknięte, jakby spał. Człowiek? Człowiek! Jak mnie tu znalazłaś? Zapytał. Nie czytam tego na pustyni, nie czytam w piasku ani w skałach, ale w krajobrazie, no w tej chwili odludnionym. To był drugi odcinek. Miejcie więc dobry dzień. Trzymajcie się. Cześć.